Czy można usłyszeć śmierć, zanim nadejdzie? W Irlandii i Szkocji ludzie wierzyli, że tak, a dźwięk ten przybierał formę przerażającego żałobnego wycia. Dziś przyjrzymy się jednej z najbardziej rozpoznawalnych postaci celtyckiego folkloru, banshee, zwanej też wyjącą damą. Inspiracją dla tego materiału jest podręcznik vaesen Mityczna Brytania, dodatek do znanej gry fabularnej, która czerpie pełnymi garściami z mitów i legend Wysp Brytyjskich. To właśnie tam znajdziemy nie tylko opisy banshee jako ducha i omenu śmierci, ale też konkretne opowieści, statystyki, rytuały i przykładowe historie, w tym relację Williama Stukeley'a z 1721 roku. Ale spokojnie, nie będzie to wykład o mechanice gry. To podróż przez historię, wierzenia i kulturę, które zainspirowały twórców vaesen, a wcześniej przez stulecia kształtowały wyobraźnię mieszkańców Szkocji i Irlandii. Kim była banshee? Przekleństwem, duchem, a może strażniczką pamięci o zmarłych. O tym wszystkim już za chwilę. Słowo banshee wywodzi się z języka islandzkiego bean sídhe, czy banshee, dosłownie kobieta z kurhanu lub kobieta z różkowego wzgórza. W języku szkockim spotkamy wersję bean sídhe o tym samym znaczeniu. Dlaczego z kurhanu? W mitologii celtyckiej Side to nie tylko wzgórza, ale też bramy do innego świata, miejsca zamieszkiwane przez duchy i istoty nadprzyrodzone. Według dawnych wierzeń to właśnie spod tych kopców wychodziły dusze zmarłych i istoty magiczne, kiedy granica między światem żywych a umarłych stawała się cienka, na przykład noc Samhain, czyli celtyckiego święta zmarłych, poprzednika dzisiejszego Halloween. Z czasem określenie bean sídhe przestało oznaczać wróżkę, a zaczęło odnosić się do jednego konkretnego rodzaju ducha – kobiety, która zwiastuje śmierć członka rodu. Jej rola jednak jest bardziej złożona, to duch przodkini, która ostrzega przed nieuniknionym, a czasem płakuje zmarłych z miłości i obowiązku. Niektóre przekazy mówią, że banshee pojawia się tylko w rodach o czystej celtyckiej krwi, a więc tych, które istniały przed angielskim podbojem. I w ten sposób stała się symbolem nie tylko śmierci, ale też tożsamości trwania rodu, a jej wycie było jak echo historii rodziny, której losy znała lepiej niż ktokolwiek. Opis banshee w legendach różni się w zależności od regionu. Czasem to piękna, blada kobieta o długich włosach i czerwonych oczach, zapłakanych od wiecznego żalu. Innym razem stara, zgarbiona wiedźma z potarganymi włosami, której twarz skrywa się w cieniu kaptura. Zawsze jednak ta postać samotna, oderwana od świata żywych, jakby utkwiła między sferami. Najczęściej banshee nie pokazuje się w ogóle, słychać tylko jej wycie. Niektórzy twierdzą, że to lament, forma dawnego żałobnego śpiewu, zwanego keeningiem.